Chodź. Poczekaj, chodź. Siad. Czekaj, Kulek. Dobrze, dobrze, możesz stąd. Juch. Bingo! Brawo! Tak, super! Chodź. Ekstra typek jesteś, tak? Siadaj. Czekaj ładnie. Juch. Bingo! Brawo! Tak! Super! Ślicznie, tak! No piesku kochany, nie poczekaj, poczekaj, nie oszukuj. Chodź, chodź, tu. Poczekaj. No, czekaj. Chodź, siad, siad. No dobrze, to nie. Juch. Bingo! Brawo, brawo, super! Tak! Ekstra, typku. Super! Ślicznie. Nie, nie, nie. Poczekaj. Nie. Tam idź sobie. Siad. Juch. Bingo! Brawo! Tak! Koniec. Super jesteś, tak. Ekstra.